Bez przedawnienia. Najgłośniejsze zbrodnie wykryte po latach przez policjantów Polskiego Archiwum X. Wiosną dwa tysiące szesnastego roku zacząłem rozmawiać z policjantami zajmującymi się jednym z najbardziej rozpalających wyobraźnię naszego społeczeństwa tematów, jakimi są stare, niewyjaśnione morderstwa. Dziś mogę powiedzieć, że to nie ja szukałem tego tematu, tylko temat znalazł mnie. Moje emocje wynikały prawdopodobnie z tego, że pół życia karmiłem się polskimi filmami, serialami i książkami dotyczącymi zagadnień kryminalnych. Przed trzydziestoma laty skuteczność policji była dużo mniejsza. Niewykrytych spraw z wielu powodów, o których opowiem, gdzie najstarsza sięga początku lat osiemdziesiątych, jest w Polsce około ośmiuset. Powołanie zespołów do spraw niewykrytych jest więc społecznym wyrzutem sumienia. Dzięki nowym technologiom i starej policyjnej zasadzie, by nigdy nie odpuszczać, udało się go znacznie ograniczyć, ale nie pozbyć całkowicie. Przystępując do pracy, chciałem opisać największe sukcesy komórek Archiwum X, dowiedzieć się, w jakich okolicznościach zostały powołane do życia i przekonać się na własne oczy, kto w nich pracuje. Miałem okazję rozmawiać z emerytowanymi policjantami, których okres zawodowej świetności przypadał w czasach grubo przed transformacją ustrojową w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, wciąż czynnymi detektywami zbliżającymi się do wysługi swoich lat pracy, mającymi porównanie starych problemów z obecnymi realiami, oraz najmłodszym pokoleniem, o którym powstają obecnie kinowe hity. Usłyszycie historie, które powstały w oparciu o relacje policjantów dotyczących najgłośniejszych, skomplikowanych i wymagających kryminalnego talentu spraw, które od pierwszych miesięcy powołania zespołów do spraw niewykrytych, potocznie nazywanych Archiwum X, przyszło im rozwiązywać. Będę opowiadał ja, Tomasz Kin. Rok dwa tysiące drugi. Pierwsze dni września. Dziesięcioletni, nazwijmy go Marcin, wracał rowerem z domu dziadków w Starej Wiśle do Lisewa Malborskiego. Na drodze zobaczył mężczyznę. Był ubrany na czarno i jechał swoim góralem. Minął chłopca, ale po chwili zszedł z roweru i zatrzymał Marcina. Poprosił o pomoc przy naprawie obluzowanego łańcucha. By nie stwarzać niebezpieczeństwa na drodze, obaj rowerzyści poszli w stronę pobliskiego pola. Gdy nieznajomy mocno ujął Marcina za nadgarstek, chłopiec instynktownie wyczuł niebezpieczeństwo i chciał się wyswobodzić. Zaczął krzyczeć, ale silny mężczyzna nie dał mu szans. Stojąc za plecami dziesięciolatka, przycisnął go do swojej klatki piersiowej. Wyciągnął nóż i zadał ciosy w brzuch i piersi.
Żeby upewnić się, że chłopiec zmarł, próbował poderżnąć mu gardło. Nóż był jednak zbyt tępy, dlatego wbił go w szyję ofiary. Potem wyrzucił narzędzie zbrodni w krzaki, wsiadł na rower i popędził z powrotem w kierunku Tczewa. Ciało dziesięciolatka odnaleziono już po trzydziestu minutach. Kobieta, która przejeżdżała drogą, zobaczyła porzucony rower. Sądziła, że doszło do wypadku. Samochód potrącił rowerzystę i kierowca zbiegł, co nierzadko się zdarzało. Kilka metrów za rowem znalazła chłopca, leżącego na ściernisku. W wyniku pracy operacyjnej podczas dochodzenia, które kilkadziesiąt godzin po zabójstwie wszczęła prokuratura, jako podejrzany został wytypowany, nazwijmy go Tomasz Kułaczewski. Mieszkał w sąsiedniej wsi. Nie był w pełni sprawny umysłowo. Pytany o związek z zabójstwem, zaskakująco wziął winę na siebie, choć tłumaczył się nieprecyzyjnie, a jego zeznania nie opisywały tego, jak w rzeczywistości wyglądało morderstwo. Chodziło przede wszystkim o sposób zadawania ran. W dodatku powołani świadkowie dali alibi zatrzymanemu mężczyźnie. Zbrodnia była jednak tak bulwersująca, że machina wymiaru sprawiedliwości, raz wprawiona w ruch, nie zatrzymała się. Chociaż istniały uzasadnione wątpliwości co do winy podejrzanego, prokurator, który nie dysponował żadnymi materiałami w postaci śladów daktyloskopijnych czy biologicznych, umiejętnie pokierował aktem oskarżenia. Biegli powołani w sprawie orzekli, że Kułaczewski nie potrafił właściwie przewidzieć odległych konsekwencji własnego działania. Proces przebiegł szybko i skończył się wyrokiem piętnastu lat pozbawienia wolności. dwunastego listopada dwa tysiące trzeciego roku Kułaczewski został skazany za zabójstwo Marcina w Lisewie Malborskim. Rok dwa tysiące piąty. Pierwsze dni jesieni. W Łęgowie z pociągu wysiadł mężczyzna. Poszedł w kierunku małej rzeki. Przy jej brzegu dostrzegł chłopca łowiącego ryby. Dziecko nie miało wędki, jedynie kawałek deski z przyczepioną żyłką i haczykiem. Mężczyzna dosiadł się do jedenastoletniego, nazwijmy go Sebastiana, i pochwalił własnoręcznie wykonany sprzęt. Po kilkunastu minutach rozmowy wskazał ciekawe ruiny w pobliżu. Sebastian poszedł z nieznajomym sprawdzić, co kryje się w zniszczonym budynku. Tuż po wejściu do środka mężczyzna zdarł z chłopca bluzę razem z koszulką. Sebastian krzyknął, więc napastnik zatkał mu usta dłonią. Potem usiadł na klatce piersiowej jedenastolatka, przytrzymując ramiona kolanami. Szarpanina trwała krótko. Dziecko straciło dostęp powietrza i zemdlało. Mężczyzna był pewny, że kiedy chłopak oprzytomnieje, opowie o tym, co zaszło i z pewnością go rozpozna. Wyciągnął więc z plecaka myśliwski nóż i zadał Sebastianowi kilkanaście ciosów. Na koniec przeciął krtań swojej ofiary drugim, mniejszym kuchennym nożem i opuścił miejsce zbrodni.
Rolnik na traktorze z pobliskiego pola zobaczył mężczyznę z kitką wybiegającego w pośpiechu ze zniszczonego budynku. Potem znalazł zmasakrowane ciało chłopca. Natychmiast pojechał do domu, żeby zawiadomić policję. Morderca wrócił już do Łęgowa. Udało mu się zatrzymać szkolnego busa wypełnionego dziećmi. Poprosił o podwiezienie, dzięki czemu zdążył na pociąg do Tczewa. Policja błyskawicznie stworzyła rysopis sprawcy. Broda, długie, związane włosy, spodnie moro, plecak. Portret został rozesłany do wszystkich okolicznych jednostek. Rozpoczęła się obława. Trop wiódł do pociągu relacji Gdańsk-Tczew. Zanim skład zatrzymał się na docelowej stacji, policja czekała na poszukiwanego na peronie. Było późno popołudnie. Sporo ludzi wracało po pracy do domu. W tłumie opuszczającym peron dostrzeżono mężczyznę, wyglądającego identycznie jak ten poszukiwany z rysopisu. Został zatrzymany. W plecaku miał dwa zakrwawione noże. Nazywał się Piotr Trojak. Sąd apelacyjny w Gdańsku zgodził się na upublicznienie imienia i nazwiska zabójcy w dwa tysiące czternastym roku. Tuż po przewiezieniu mężczyzny na komendę w trakcie rozpytania, które nie jest formalnym przesłuchaniem przez prokuratora, który stawia twarde zarzuty, policjanci zapytali, czy to pierwsze jego morderstwo. Trojak bez najmniejszego oporu przyznał, że nie i bardzo dokładnie opisał to, co wydarzyło się trzy lata wcześniej w Lisewie Malborskim. Nikt z rozmawiających z zatrzymanym policjantów nie znał szczegółów tamtej zbrodni. To inne powiaty, w innym układzie administracyjnym jednostek policji. Detektywi podjęli czynności w sprawie teoretycznie zakończonego dochodzenia. Z akt wynikało, że podczas śledztwa w dwa tysiące drugim roku sporządzono portret pamięciowy człowieka, który przejeżdżając na rowerze przez małą wieś, był widziany przez wiele osób. Tradycyjny układ zabudowań przy głównej drodze przebiegającej wzdłuż całego Lisewa pozwolił na to, żeby mieszkańcy przyjrzeli się nieznajomemu. Świadkowie zeznali także, że widzieli Marcina jadącego w stronę Lisewa i mężczyznę nadjeżdżającego z drugiej strony. Nikt nie widział samego morderstwa. Kilkanaście minut później te same osoby, które zauważyły nietypowego mężczyznę jadącego rowerem przez wieś, obserwowały go ponownie, jak w pośpiechu wracał w stronę mostu w Tczewie. Był ubrany w sposób charakterystyczny dla subkultury metalowców. Kiedy sprawa wróciła po niemal czterech latach na wokandę, podczas drugiego procesu sąd przyznał się do całkowitej porażki wymiaru sprawiedliwości. Wobec domniemanego sprawcy z dwa tysiące drugiego roku umorzono wszystkie zarzuty i wypuszczono go na wolność. ósmego czerwca dwa tysiące szóstego roku przed więzienną bramą zgromadzili się reporterzy, by zobaczyć, jak wygląda człowiek niesłusznie skazany za morderstwo. Jego wyjście na wolność relacjonowały wszystkie dzienniki informacyjne i rozgłośnie. Stawiając pierwszy krok za progiem więzienia, Kułaczewski zaśpiewał „Niech żyje wolność, wolność i swoboda”.
Do wystawionych w jego kierunku mikrofonów i kamer powiedział: Na początku musiałem wypijać wszystko, co mi dawali. Podawali mi straszne napoje. Tam było wszystko. Płyn do mycia naczyń, pasta do butów i wszystkie możliwe chemikalia. Tomasz Kułaczewski otrzymał zadośćuczynienie za gehennę, którą jako zabójca dziecka przeszedł w więzieniu. Skarb Państwa wypłacił mu trzysta tysięcy złotych. Nikt nie poniósł kary za skazanie mężczyzny i wszystkie krzywdy, jakie mu wyrządzono. Po zeznaniach dotyczących zamordowania Sebastiana doszło do eksperymentu procesowego z udziałem zabójcy. Podczas wizji lokalnej Trojak ze szczegółami opisał przebieg zajścia. Przedstawione detale pasowały idealnie i uzupełniały wiedzę policji i prokuratury. Podczas postępowania dotyczącego zabójstwa pod Łęgowem Trojak skorzystał z prawa do adwokata. Kiedy pojawił się jego obrońca, nieoczekiwanie zmienił zdanie. Wyparł się wcześniejszej zbrodni. Twierdził, że był jedynie świadkiem. Widział całe zajście, ale się bał i nie zareagował. Opisał nawet lakonicznie zmyśloną postać mordercy. Wiedział doskonale, że zgromadzone dowody w sprawie zabójstwa Sebastiana były miażdżące. Zaprzeczanie nie miało sensu. Jednak w kwestii morderstwa sprzed trzech lat, poza zeznaniami świadków, którzy widzieli, że jechał na rowerze, ale nie widzieli, jak zabijał, i poza pierwszymi zeznaniami, z których się wycofał, nie istniał żaden materiał dowodowy. Prokurator, mimo okazania i przyznania się Trojaka do winy podczas pierwszego przesłuchania, nie zdecydował się skierować aktu oskarżenia do sądu. W listopadzie dwa tysiące siódmego roku profesor Zbigniew Lewstarowicz, powołany jako biegły, stwierdził, że Trojak nie dokonał mordu na skutek zaburzeń preferencji seksualnych. Seksuolog rozpoznał u trzydziestolatka zaniżoną samoocenę męskości, wynikającą z nielicznych doświadczeń seksualnych z kobietami i nieudanego związku. Sąd Okręgowy w Gdańsku wydał wyrok dożywotniego więzienia z możliwością przedterminowego zwolnienia po trzydziestu latach. Wciąż nie było winnego morderstwa Marcina. Sprawa z dwa tysiące drugiego roku na kolejne lata trafiła do kryminalnej zamrażarki. Rok dwa tysiące jedenasty. W archiwum X rozpoczął pracę policjant, który w dwa tysiące piątym roku prowadził postępowanie w sprawie zabójstwa jedenastoletniego Sebastiana. Chciałby udowodnić Trojakowi zabójstwo w Lisewie. Doskonale pamiętał, że w piątek trzydziestego września, tuż przed końcem pracy około godziny piętnastej, dostał wezwanie, żeby udać się na oględziny miejsca zbrodni. Żaden z policjantów nie kwapił się do pracy przy zabójstwie dziecka. Decydował rzut monetą. Prace na miejscu zdarzenia wraz z pierwszymi czynnościami takimi jak przepytanie świadków i zabezpieczenie śladów, przesłuchanie podejrzanego i wizja lokalna trwały cały weekend.
W międzyczasie w prokuraturze okręgowej powstał zespół analiz, który niezależnie od policji próbował rozwikłać sprawę. Wnioski z jego pracy trafiły do detektywów archiwum X. Były dość oczywiste i wskazywały na błędy popełnione przy pierwszym śledztwie. Spostrzeżenia analityków dotyczyły okazania trojaka mieszkańcom Lisewa, którzy rozpoznali go bez wątpliwości, oraz sposobu poruszania się rowerem przed i po zabójstwie, a także szczegółowego opisu przebiegu morderstwa, jakie przedstawił w dwa tysiące piątym roku tuż po zatrzymaniu. Dodatkowo policjanci dysponowali opinią biegłego z Zakładu Medycyny Sądowej, potwierdzającą, że obrażenia chłopca mogły powstać właśnie w taki sposób, jaki opisał Trojak. Ich mechanizm odpowiadał wynikowi sekcji zwłok. Dodatkową trudnością był całkowity brak dowodów rzeczowych. Sąd Okręgowy w Gdańsku po pierwszym wyroku skazującym niewinnego mieszkańca okolic Lisewa nakazał zniszczenie dowodów rzeczowych, czyli noża znalezionego na miejscu zbrodni w rowie melioracyjnym i roweru należącego do zamordowanego chłopca. Nóż został zutylizowany. Rower wydano rodzinie Marcina. Nie wiadomo, dlaczego tak się stało. Tym bardziej, że sprawca dotykał kierownicy, co udowodnili detektywi archiwum X. Nie zdziwili się, kiedy okazało się, że rower przywołujący traumatyczne wspomnienia został zniszczony przez ojca chłopca. Podjęli ostateczną próbę połączenia Trojaka z tą zbrodnią. Jego wina była przecież oczywista. Najpierw zweryfikowali, czy Trojak opowiadał komuś o swoich morderstwach. Po zatrzymaniu miał kontakt z innymi osadzonymi, w areszcie śledczym, a później w zakładzie karnym. Przesłuchano stu mężczyzn. Trzech z nich zeznało, że owszem, Trojak opowiadał o swoich dwóch zabójstwach. Nie był to żaden kluczowy dowód, ale w opinii śledczych archiwum X sprawa zaczęła się krystalizować. Stwierdzili, że muszą ponownie pochylić się nad najważniejszym dowodem, czyli nożem z miejsca zbrodni. W aktach zachowała się jego fotografia. Zdjęcie maksymalnie powiększono. Podczas pierwszego przesłuchania Trojak szczegółowo opisał nóż, którego użył do zabójstwa. Zrobił go własnoręcznie. Duże ostrze z założoną rękojeścią z dwóch deseczek owiniętych sznurkiem. W trakcie zeznań opowiadał, że na sznurku znajdowały się kawałki zaprawy murarskiej. Detektywi, szukając zaczepienia, pokazali zdjęcia noża wszystkim, którzy mieli kontakt z dowodami rzeczowymi podczas pierwszego śledztwa w dwa tysiące drugim roku. Byli to głównie policjanci z Lisewa i biegli, poddający nóż specjalistycznym badaniom. Jeden z nich wspomniał, że istotnie na sznurku owijającym rękojeść były drobiny gipsu. Jeden z detektywów, który w dwa tysiące piątym roku uczestniczył w przeszukaniu posesji Trojaka w sprawie zabójstwa Sebastiana, zapamiętał, że widział tam linkę odpowiadającą sznurkowi na badanej rękojeści. Był to specyficzny dom, połączony ze starym holenderskim wiatrakiem. Posesja Trojaka w Tczewie została jeszcze raz sprawdzona. Poszukiwana linka wciąż wisiała na tarasie jako sznur na bieliznę. Została zabezpieczona.
Śledczy powołali biegłego z zakresu mechanoskopii, który porównał ją ze zdjęciem noża, którym zabito Marcina. Linkę rozebrano na części pierwsze, a biegły wydał kategoryczną opinię, że barwy, splot i wszystkie cechy odpowiadają dowodowi na zdjęciu. To kolejny punkt zaczepienia. Niewinnie skazany Kułaczewski nie miał pojęcia o narzędziu zbrodni, które Trojak trzy lata później opisał na tyle szczegółowo, że pozwoliło to przeprowadzić dokładną analizę przebiegu zbrodni i określić, jak morderca zadawał śmiertelne rany. Kolejnym elementem dochodzenia była drobiazgowa analiza czasu, w którym świadkowie w Lisewie widzieli jadącego na rowerze Trojaka. Policjanci udali się na miejsce zbrodni, żeby przeprowadzić eksperyment. Trojak był widziany w Lisewie około piętnastej i trzydzieści minut później, kiedy wracał. Detektywi wsiedli na rowery i dwa razy w średnim tempie przebyli cały dystans, sprawdzając, czy czas potrzebny na pokonanie tej odległości pokryje się z zeznaniami świadków. Udało się. Nie było wątpliwości, że Trojak potrzebował dokładnie tyle samo czasu, żeby dokonać zabójstwa i wrócić tą trasą. Z eksperymentu wynikało także, że był nikły promil szans, aby na miejscu zbrodni pojawił się jeszcze ktoś, co mogłoby podważyć winę sprawcy. Ostatnim dowodem do gromadzonego materiału procesowego była opinia analizująca oba zabójstwa, przesłana do Gdańska przez Krakowski Instytut Ekspertyz Sądowych. Psycholodzy, opierając się na zeznaniach ludzi ze środowiska Trojaka oraz danych zgromadzonych przez prokuraturę, określili jednoznacznie, że morderstwa popełniła ta sama osoba. Działania detektywów pozwoliły prokuraturze podjąć nowe postępowanie. Decyzję o przedstawieniu zarzutów wydano niemal natychmiast. Policjanci pojechali do Trojaka, który odbywał już karę w Starogardzie Gdańskim. Przy dodatkowej eskorcie funkcjonariusza konwojowego, zakuty w kajdanki w więziennym drelichu, został przywieziony do prokuratury okręgowej w Gdańsku. Nie przypominał groźnego mordercy. Wydawał się przeciętnym, niczym nie wyróżniającym się młodym mężczyzną. Całą drogę milczał, ale wiedział już, o co chodzi. Prawdopodobnie dotarła do niego informacja, że kilka tygodni wcześniej detektywi przesłuchiwali więźniów zakładu karnego i aresztu śledczego, z którymi mógł mieć kontakt. Pierwsza wizyta w prokuraturze nie przyniosła rezultatu. Morderca nie przyznawał się do zabójstwa sprzed dekady. Standardowo pobrano od niego krew, odciski na karcie daktyloskopijnej i sfotografowano. Został także poddany badaniu wariografem. Po dwóch tygodniach napisał z więzienia do prokuratury list, prosząc o spotkanie, bowiem zmienił zdanie i chciał zeznawać.
Detektywi uznali, że prawdopodobnie coś w nim pękło, choć trudno przypuszczać, żeby ruszyło go sumienie. Być może uznał, że współpraca będzie okolicznością łagodzącą. Błyskawicznie zorganizowano ponowny konwój i przetransportowano skazanego do prokuratury w Gdańsku. Przesłuchanie było nagrywane. Zabójca utrzymał swoje zeznania sprzed sześciu lat. Na pytanie, dlaczego to zrobił, odpowiedział, że poczuł taką potrzebę, kiedy zobaczył nadjeżdżającego z przeciwnej strony Marcina. W trakcie przesłuchań twierdził, że był zafascynowany okultyzmem, jednak detektywi nie przywiązywali do tych rewelacji żadnej wagi. Biegli orzekli u Trojaka głębokie skłonności sadystyczne i pedofilskie, z problemem określenia orientacji seksualnej i osobowością nieprawidłową. Wydali tę opinię głównie na podstawie materiałów z drugiego zabójstwa. Dokonał go z powziętym zamiarem zgwałcenia, które się nie udało, dlatego zabił schwytanego chłopca. W chwili popełnienia obu morderstw był w pełni poczytalny. Trojak pochodził z przeciętnej, nie wyróżniającej się żadnymi patologicznymi skłonnościami rodziny. W swoim domu urządził coś na kształt sali prób. Jedna z lokalnych kapel spotykała się tam, by grać. Zdarzało się, że organizował imprezy i grille. Nie był specjalnie lubiany, zawsze z boku, cichy i spokojny. Mieszkał niedaleko miejsca zbrodni. Detektywi właśnie w tym dopatrują się największego błędu, jaki został popełniony w śledztwie w dwa tysiące drugim roku. Nikt wówczas nie zweryfikował, kim był człowiek ze sporządzonego dość wiernie portretu pamięciowego. Wystarczyło przejechać przez Wisłę, pokonać kilometr, żeby z Lisewa dotrzeć do Tczewa i rozpytać środowisko metalowe. Liczyło około stu osób. Co najmniej kilka z nich po przypatrzeniu się człowiekowi z portretu rozpoznałoby mężczyznę mieszkającego w wiatraku. Nie był anonimową postacią wśród metalowców. Miał opinię dziwaka i oszołoma. Przesłuchano jedynie dwóch metalowców, pytając, czy jeżdżą na rowerach, ale nie pokazując im sporządzonego portretu. Efektem tych błędów było wyciszenie się mordercy po pierwszym zabójstwie. Był jednak klasycznym seryjnym zabójcą seksualnym, dlatego żądza i potrzeba mordu powróciły dokładnie po trzech latach. Prawdopodobnie na wieść, że syn jest mordercą, ojciec Trojaka powiesił się. Opowiadał Tomasz Kin.